Hej, witam serdecznie w kolejnym Vlogtoberze, a w dniu dzisiejszym jadę poszukać jesieni w górach.
I buty przebrane na trekkingowe, więc można ruszać w trasę. Rozpoczęliśmy naszą wędrówkę od Doliny Kościeliskiej. Tutaj po drodze napotkaliśmy na stado owiec, które pięknie wyglądały na tle Tatr. Już na samym początku trasy można było zobaczyć kolorowe akcenty jesienne. Docelową destynacją były Czerwone Wierchy, które są idealnym, idealnymi szczytami na tą porę roku, dlatego że na jesień ich trawy zmieniają kolor na czerwony i wówczas te góry prezentują się pięknie i całkiem inaczej niż latem. Po drodze, jak widać, od czasu do czasu dość mocno wiało, ale nie przeszkadzało to zbytnio w wędrówce. I tu już na pierwszym szczycie, czyli Małołączniaku, tutaj trawy przybrały już barwę bardziej złocistą aniżeli czerwoną, a to dlatego, że czerwone były już prawdopodobnie w okolicach września, natomiast z racji, że byliśmy tam w połowie października, zmieniły znowu swój kolor już na bardziej złocisty. A tutaj drugi szczyt Czerwonych Wierchów, czyli Krzesanica. Można ją rozpoznać po tym, że znajdują się na niej charakterystyczne kopczyki i jest to też najwyższy szczyt Czerwonych Wierchów, a jest ich w sumie cztery. Krzesanicę charakteryzuje też tak zwana krzesana ściana, stąd pochodzi nazwa tego szczytu.
I na koniec pozostał ostatni na ten dzień szczyt Czerwonych Wierchów, najbardziej wysunięty na zachód Ciemniak. Czerwone Wierchy należą do Tatr Zachodnich i są bardzo rozłożyste oraz przestrzenne. Jest tu też zdecydowanie mniej ludzi niż w Tatrach Wysokich, więc całkiem przyjemnie się tu chodzi. Można e, poobcować z naturą i na jesień jest to zdecydowanie świetny kierunek. Cała trasa, a właściwie pętelka, którą zrobiliśmy od parkingu w Kirach poprzez Małołączniak, Krzesanicę oraz Ciemniak i z kolei w dół, zajęła nam siedem i pół godziny, także nie jest to jakaś bardzo długa trasa, a widoki warte zobaczenia. Tego dnia podążyliśmy z Kuźnic na halę gąsienicową i tutaj akurat uważam, że w wersji letniej prezentuje się lepiej, dlatego że są tutaj też kwiaty, które podbijają urok tej doliny. Ten dzień był taką trochę niewiadomą z uwagi na to, że prognozowali wiatr halny, silny i porywisty, stąd też nie wiedzieliśmy, czy będziemy w stanie w ogóle wejść na jakikolwiek szczyt. I rzeczywiście w dolinie oraz w kierunku przełęczy dość mocno wiało. Natomiast mimo to stwierdziliśmy, że próbujemy i ruszyliśmy w kierunku przełęczy Liliowe. Tutaj po wdrapaniu się na przełęcz Liliowe wiało niesamowicie. Nieopodal jej był szczyt Beskid, do którego podeszliśmy i na który się też wdrapaliśmy. Co dziwne, będąc już na szczycie, wiatr prawie że ustał, dosłownie jak za dotknięciem magicznej różdżki, co napawało sporym optymizmem odnośnie naszego wymarzonego celu i ruszyliśmy w stronę Świnickiej Przełęczy.
Droga w tamtym kierunku bardzo mi się podobała, jak dla mnie była bardzo widowiskowa, aż w końcu dotarliśmy na Świnicką Przełęcz i było bardzo ładnie pod kątem pogody, więc ostatecznie zdecydowaliśmy się podbić Świnicę. I tu już na jej szczycie, skąd rozpościerały się przepiękne widoki. Droga na Świnicę głównie w jednym miejscu była dla mnie sporym wyczynem, stąd też bardzo się cieszę, że udało mi się na nią wejść, a jeszcze bardziej, że udało mi się z niej zejść bezpiecznie. Świnica ma dwa tysiące trzysta jeden metrów wysokości i jest to też zarówno najwyższy szczyt, na który do tej pory weszłam. A po zejściu czekała jeszcze kilkugodzinna droga do tego, aby dotrzeć do parkingu i nasz wyjazd powoli dobiegał końca. Jestem z niego bardzo zadowolona i usatysfakcjonowana, dlatego że pogoda dopisała i sił nie zabrakło na to, by zdobyć zarówno Czerwone Wierchy, jak i Świnicę. I tym też wyjazdem myślę, że całkiem owocnie zamknęłam sezon na Tatry na ten rok. A teraz jeszcze mała niespodzianka, czyli jeleń, który chodził praktycznie po centrum Zakopanego.